Would you fuck me? Are you gay?
I'll try not to get myself killed.
Yeah, you do that. I'm not the conversational type. But when I get back, I want a nice long chat.
You blocked me on Facebook. And now you're going to die. Now you're going to die.
Sobie pogadamy, jak wrócisz.
I'll come back and give you first aid as soon as we've got the choppers away, okay?
A, kapitanek zostanę.
Pipe. In case he does another disappearing act.
He's not going anywhere without his chopper.
Okej. Dobra, misiu. Czego jestem?
Delta to hangar deck.
Aha, dobra.
KR unit.
Myślałem, czego jestem murzynem, miałem się pytać.
Anyone down there?
Bo jestem czarny?
We've got to get those Ravens in the air.
Tak. Oj.
Wszyscy tu są martwi. Ten ma rozniesioną głowę.
Oj. A ten nie ma nóżki.
Hang tight. We're on our way.
Ten też.
What? Móżdżek.
Gdzie? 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 Daj, daj.
Znaczy nie, tutaj, no nie?
A.
Móżdżek. Bleh.
I jak?
O,
Sounds like more pilots.
o.
They're in the
A, małe gówna.
Tego chyba nie ugasisz.
Haha, haha. Gdzie jesteś? Czekaj, czekaj.
No scope.
Czekaj. Daj mi. O! Pa jak jumpuje, papa! A! <laughs> O shit, co za gówno, fajne latają tak.
Total in 16 coś tam no scope.
A, gincie. Reload. Dobra, już dochodzę pomału. Coś tu. O, gdzieś jesteśmy przy jakimś mieście czy coś.
No.
O, shit.
Wow.
Bije. Boże, ty małe gówno.
No dokładnie.
<laughs> Przeskocz do niego. Ej, tego tam coraz więcej idzie. O, zarzekał się na siebie.
Stasiu, mówiłem, nie pij tyle. I co? Trzeba było słuchać.
Reload.
Dobra, padło to gówno.
Prescott, you still there?
I'm not dead yet, Sergeant, if that's what you mean.
Ja nie mam tej broni, to nie fair.
Just checking.
A, bo ja wziąłem long shot przedtem.
I'd hate to lose you all over again.
Idzie to coś wymienić tu? Masz tu jakąś broń gdzieś?
Jaką?
Cokolwiek. O, jakieś gówno takie.
Nie wiem, bierz sobie, co tam masz, co tam chcesz.
Czekaj.
Wiesz, co mi ta scena przypomina? Gimnazjum.
Okej, load.
We're almost there. We just have to get to the schoolroom.
Odsuń się gdzie? O! A ty tam robisz? Chodź tu. Dobra.
I need a hand.
Open. Dawaj. Chodź tu.
Potrzebuję ręki.
Coś czuję, że za tymi drzwiami znowu będzie ich więcej. Nie wiem czego.
No, zgadzam się z tym.
Daj mi ammo, daj mi ammo, daj mi ammo, daj mi ammo, daj mi ammo.
Weź sobie ammo. Masz jeszcze pistolet. Czy nie, pistolet mój.
Dobra. Ale nie miałem to, bo ty masz tą 350 aż naboi, widzisz?
No, wiem.
A ja nie mam.
Ale pistolet mam taki sobie pomogę.
Tak ci powiem, że...
Been pretty hairy down here, Phoenix.
Idą.
We lost a lot of
Nie idą?
Okej.
men. We still got two raiders unable to lift off.
A, to ty strzelałeś. Jezu, uspokój się.
It's okay. We'll take care of
Co ty tam, lodówkę bierzesz? Piwo macie? What?
Bold.
Czekaj, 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 czekaj. No chodź tu.
Checkpoint. Spróbujmy, jak ten pistolet działa.
Ach, przepraszam.
Łopanie, wiesz co to jest?
To jest...
Kurczaki!
Exxon? To jest ten digiel chyba, czy coś podobne w każdym razie.
No wiem. Kurczak! Kurczak!
Nope, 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 nope!
Chowaj się.
Pozycja embrionalna.
Haha, <laughs> zrobiłem kurczaka.
Coraz ciemniej, tu podnieś mnie. Aha, dobra, thanks.
A, ktoś się podniósł. Głupek.
Wyjdź. O shit. Tu pa... Dobra, shit. Ja idę tam.
Kurczak! Ja.
Da radę tam na górę wejść?
Nie wiem. Ej, bo tu idzie jakiś duży gościu, jakbyś był tak miły i pomógł.
No co ty?
Dzięki.
No spoko. Polecam się. Znowu! Ci na górze mnie wkurzają. Chodź tu, misiu. Żryj to, żryj to! No, okej.
Idzie kolejny i nie ma kolejnego.
Pokaż.
Czekaj. O, mam tą normalną giwerę. A wiesz, co tu widzę?
Okej. Co tu widzisz?
Aha.
Zepsute coś. Fajnie.
Tu gdzieś ammo było, dźwigłeś? Nie. Lancer, dobra, 100 naboi. Mogę żyć.
Tu coś jest. Nie. Tu coś jest. Nie. Tu coś jest. Tam. Kurczak!
Chicken! Tu, tu, tu. Ach, nice. Więcej expa. Co to jest to? Aha, tu są nasi.
Come on, get that chopper out of here!
Dobra, wskakujemy do tego.
No nie mogę.
No bo po schodach!
A, trzeba iść z duchem cywilizacji.
Activate the lifts. Whatever it means.
LOL! Znowu te pipy przyszły. Jeden z głowy.
Jeden z głowy, jeszcze milion.
No żryj te mołów. Żryj to.
Nie wiem, ja tu biegnę do góry.
No ja też za tobą. Control room. Tup, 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 tup. O, ten szalony! Ty, prawie mnie zabił.
Dobra, to ja tu kliknę.
No bierz, klikaj.
One away, one to go.
Super. I teraz nam ukradną śmigłowiec. Ej, tu się za...
03, are you ready to launch?
Polacy. Co mówisz?
Nie, nie, nie. Myślałem, że drzwi są zamknięte, a to były te drugie po prostu.
No.
Widzisz?
Granat nie mam.
Czekaj. Patrz.
Tak? Ja wcisnę, ja wcisnę, ja wcisnę.
Wow! Strasznie nisko.
Wcisnę? To się da wcisnąć?
Dobra, ammo mam.
Ja, wcisnąłem.
Time to turn and burn. We'll be your new crew.
Dobra, idziemy.
Lecimy do nich.
Nie! No shit! No co za...
Shit! What the hell's that?
Co za gówno, Boże, i cały helikopter poszedł.
Bożenka? Jak ty zmężniałaś w tym przedszkolu?
O Boże, bo... Czekaj, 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 bo to gówno lecą na mnie.
No właśnie widzę.
Jedyna rzecz, która na mnie leci.
<laughs> Dobre. Strzelaj w niego.
Tak? To duże?
No.
A, no. Misiu, weź te rączki. Misio, misio. Reload.
Dobra, to ja lecę poszukać jakichś granatów.
A ja to strzelam w to coś.
Uwaga, wychodzą.
Co? Aha.
Come on, let's get up top and bitch before we lose anyone else.
Dobra, poszło.
Fuck.
Find the lift control.
O, właśnie tego mi brakowało.
Chodź to, misiu. No.
Prawie no ammo. So sad.
Strzelam. Dobra. Chodź, chodź. 60 naboi ostatnio.
Out of the way! Oh, no you don't.
O, Lancer. Aaaa, sorry, musiałem.
Ukradłeś mi.
No wiem. To następny raz mówię, jak będziesz miał mało. Nie, znaczy, mówię, że masz mało ammo.
Okej.
Co?
No i już.
Everybody, on the lift!
Lecimy.
Coś czuję, że to taka naparzana by.
Smell that smoke?
Czujesz dym?
Sorry.
Ps. Ps. No. Tum, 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 tum.
Okej.
Tu coś... Aha. Czuję miłe powitanie.
It's on fire! Come on, flood it! If it spreads, we'll lose the fuel tank!
Wow! Pa, jakiego misia nam dali dużego.
Station pumps going.
A tam radź sobie.
Ej, to nam nie leciało.
Szarżuję.
Ale mam branie.
Pomóż.
Lecę.
Up and at 'em.
Dzięki.
Trzymaj się.
To tyle?
Lecę. Nie. Otwórz to koło. Bo to chodzi, nie?
O.
Przekręć to.
We're blocked off! Open the water valve!
O, dawaj tu wodę, a nie.
That's one. We need to open two more.
Jeszcze dwa, dobra. O, drzewka. No patrz.
There's one landing on deck!
Co to? Aha. Cześć mi się.
Taki suchar. Jak się nazywa koło wyprodukowane w Arabii?
Koło zamachowe. Aha, słyszałem.
Hahaha. Ale suchar.
Wiem. Dobra, 12 ammo, misiu. Tu. Dobra, się tam nie będę z tym pieprzył. Tak.
Klikniesz?
Weź sobie ammo, tu koło mnie leży.
Dzięki.
Chodź tu.
Ja mam ammo. Może ty chcesz ammo.
Lancer. Weź sobie, ja mam na razie.
All right, that's two. One more to go.
Dzięki.
No. Ja mam... Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Jeszcze jedna.
Aha.
No tam, przed siebie.
Hey, get out of there! Those tanks are gonna blow!
Co to?
Okej, mamy uciekać.
Aha! To wybuchnie!
Dwa razy nie trzeba powtarzać.
Gdzie tu teraz jest jakieś koło?
Patrz, owocki. No tam masz ten.
We're gonna lose the whole ship if we don't get this fire under
Mech. Dobra, ja wezmę.
Co to jest?
control. Grab the extinguisher.
Aha. No weź. Aha. Ha, gaśnica!
Yeah.
Czysto na razie. Dobra.
Osłaniajcie.
Nie!
Kraken.
Ja pierdzielę.
That thing can't take a hit.
Aha. Miło.
Dobrze, że mam granat.
Shit! No nie! Ła! No i ten zawsze upadł na całe, no a ja muszę się tu ze śmiercią bawić, no. A, rączkę. Aleś ty silny.
Everyone okay?
We must be in engineering.
Oprócz tego, że ty jesteś czarny, to wszyscy są w porządku.
Miracle didn't get killed.
Ps.
Dobra, gdzie mamy iść?
Obstawiam, że tam, bo tu jest zamknięte.
Yes. Ugly motherfucker.
Can you see this shit? Where's your bird?
Gdzie twój ptaszek? What?
Any way you can kill this thing from where you are?
Czy mi się zdaje, że to jest Samuel L.
Baird to come up with an idea.
Jackson? Podkładający głos.
Nie wiem.
On ma takie.
We gotta find a way back up to the flight deck.
Okej, tu jest jakaś broń.
What the fuck?
Aha, tam mamy iść.
Wow.
Mhm.
Gdzie?
Otworzyć?
Reach the... Ja, ta, jasne.
Yeah! No! Ach! Wpadam, motherfuckers!
Watch the tentacles!
Motherfuckers!
Look out! Smashing through the deck!
Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma.
Tup, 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 tup.
Mnie tu nie ma.
Ej, to coś tu robi. No i?
Do kogo my strzelamy?
A, już wiesz do kogo. Chodźcie mi się, no chodźcie.
Nie ma to jak shotgun na long range.
Aha. Jakie long range. Nie!
Well, it's fucked.
No nie, jeszcze te małe gówna.
Gdzie są te małe?
Wychodzą.
Ano są.
No i my to mamy rozwalić, czy jak?
Nie wiem.
Nie, chyba nie, bo nie bije obrażeń.
Ile masz ammo? Dużo masz ammo?
Zero. Granatów, zero tego i shotgun też ledwo co zipie.
To weź.
Okej, thank you.
Polipy. Kurde, znowu.
No. No ale co z tym trzeba zrobić, mi powiedz, bo szybko.
Nie wiem, uciekać.
Oko! On ma oko!
Jakie oko? <laughs> On ma oko.
O nie.
Jednak nie ma oka?
Musimy do tych naparzać, tak mi się zdaje.
Albo do oka.
Bijemy go?
Nie wiem. Jest!
Hurra! Rozwaliliśmy go, nawet go nie rozwalając.
Nie wiem, jest tu takie coś.
Before that thing comes back.
O, i potem się idzie do góry.
A co by było, jakbym spadł?
Umarłbyś.
<gasps>
Ale tu się nie da spaść. Za bardzo skryptowane.
Animals just love me.
Aha.
Stand by, Cole.
Dobra, stand by.
Zwierzęta mnie kochają.
Ammo po lewej masz. Bierz.
Wiem. Ja patrzę, co tu jest jeszcze. Otwórz drzwi. Jakoś tam jesteś. Dobra, ja otworzę. Ale i tak potrzebuję ręki.
Aha.
Can I get a hand?
Nie. Ja tu nie pomagam, za mało mi płacisz.
We're gonna need a bigger cattle prod.
Dobra.
Let's use the two silverbacks in the
Pa jak polecieli, pa, wypłata pewnie. Ech.
Marcus, run! That thing's gonna flatten us!
To nas zmiażdży.
Dobra, chodźmy. No co ty? O!
Run, Marcus.
Okay, the two silverbacks are in that bay.
Run.
Let's get the door open.
Otworzymy drzwi, to tam będą takie wielkie, takie te.
Dobra, otwieram.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę moje.
Uuu!
Moje, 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 daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
O!
Ej. Daj mi.
No wsiadaj.
No.
Którym się to strzela? A! A to misiu. A ten biegnie.
Gdzie?
Przy ciebie pewnie musimy. Czekaj, nie. Tu jest. Tu tam jest tylko wyjście, no nie? Tu.
Where? Czekaj, sprawdźmy na tym. O, to.
Oh yeah, motherfuckers!
Oh my God!
O mój Boże!
Die you bitch.
Gżryj ten ołów. Ja ołów w oko, wiem właśnie.
W oko celuj.
Go for the eyes!
Przepaliło mi się.
Mi też.
Keep shooting till it moves!
No szalony. Nie na żarty wiecznie.
A, udało się.
No.
Shoot it in the face!
Drugie oko teraz dawaj. Znaczy ogólnie face, no ale... Ząbki też chyba. A wypierdzielaj. Coś tu było. Aha, tu ci idą tu.
Hey, where'd it go?
Ej, za mną, help me.
Probably getting its second wind.
Dobra. A takie małe gówno.
Jest za mną też, ale...
Od ciebie, dobra. Za tobą. Dobra. Aha, cześć misiu.
Keep firing!
To... Wow! Dawaj w drugie oko.
No.
Dobra, jest ślepy. Teraz po prostu w buzi. Fuck!
Sorry, did that hurt?
Fuck! To coś nas zje, żywcem. Gdzie to biją? Skąd to? Aha.
Wiem, jak się obróci szybko.
Ale oni skakają, co to? Jakiś bungee czy co?
Wow, można redukować.
Jak?
No, trzymając przeładowanie.
Aha, długość tego?
No, szybkość.
No, o, granat. Dobra, ja biję misia mojego.
Oh, got one pissed Leviathan in position. You ready?
Reload.
Tell Barry's just blowing shit up. Not like the goddamn ship.
Reload.
You're gonna be scraping us up in a bucket if you don't get a move on.
No jeszcze nie, co to za gówno?
Nie wiem, może mamy coś zrobić, a my tego nie robimy.
Nie, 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 dobrze jest. To you're gonna swim in alone. Dobrze było.
Wow, udało się. Haha, super.
Bomby?
No. Prawie jak Sylwester.
Aha. Run? Run!
Ura!
Aha. Bol, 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 bol.
Fucking hilarious. You're gonna blow up the whole ship.
Spokojnie, jestem murzynem, nic mi nie grozi. A jak coś, to pierwszy mnie zabiją. Ja.
Tam, tam, taram, tam.
Dun, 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 dun.